Cześć, siemano, to Bruder Fan Antek i Tata.
Siemka, siemka.
Patrzcie, my jesteśmy dzisiaj na plaży w Gdańsku. Wzięliśmy nasze bruderaki, słuchajcie.
Antoś tak z przodu? Nie lepiej bokiem?
Patrzcie, jaka tutaj zabawa.
Nie lepiej tak.
W ogóle pogoda na mnie straszna, chociaż dziś jest świetna zabawa. Patrzcie, tam statek jakiś chodzi do portu. Tam jacyś faceci na rybach. W ogóle e, wo woda zerowa, tam morsy są, morsują ludzie sobie, kąpią się dzisiaj.
Tutaj grupą morsował. Antoś też chce pomorsować. Następnym razem go weźmiemy.
Pogoda, pogoda dzisiaj jest piękna, słuchajcie, jest, ile Ania stopni jest?
Nie wiem.
No z sześć. <laughs> Wzięliśmy zabawki, a więc tak, słuchajcie, wzięliśmy Ursusa, wzięliśmy tego Libera, Antoś już piach ładuje.
Trzy stopnie. <laughs>
Nie wzięliśmy tylko łopaty, bo no jak wiecie, byliśmy w trakcie przeprowadzki, tam mamy to gdzieś zakopane i w ogóle tam nie wiemy, gdzie ono jest teraz.
Co, Antoś, to to się zacina?
Nie, nie.
No bo tam piasek wpadł, nie? Justynka wzięła sobie betoniarkę, kręci betoniarką, wysypuje tutaj. Wzięliśmy Tomiego, sześćdziesiątkę, Libera i Volvo. Volvo wzięliśmy dlatego, jak wiecie, bo Volvo ma dużą y, tą pakę.
Dawaj, Antoś. Syp.
Bo ja już nasypałem jedno.
Jeszcze dawaj, co tak mało? Takie wielkie Volvo.
No, dawaj więcej. <laughs> Justyna ci może zamieszać betonu. Justynka, to możesz kręcić, to się wysypie, wiesz? Dasz radę do góry nogami to zrobić?
Pomóc ci? Justyna chce chyba po swojemu. Pomóc ci?
Tak więc
Mama, a mogę rękawiczkami ładować piasek?
dawaj rękawicami.
Ale to ładujesz ciągle.
Nie bój się. Nie bój się, nie bój. Dawaj, dawaj. <clears throat> Patrzcie, pełna łyżka.
Będziemy w aucie, to ściągniemy ten.
W tej fadromie tutaj już... Oj!
U.
O, ale kurde ciężar, co?
O ja.
Przednie koła się z...
Czekaj, może podjadę.
zabuksowały. Zaraz tutaj Volvo cofnie.
Dobra, dawaj.
<laughs> I uwaga. Jak to było teraz, Antoś? Dobra, wysypane.
Dawaj jeszcze.
O, Justyna też wysypała.
Jedna albo dwie łyżki.
Patrzcie, z betoniarki wysypała be...
Oj, a tu jeszcze.
beton na budowę.
Potem, potem jeszcze raz.
Mama,
Możesz do góry nogami wziąć i tak popukać, to wypadnie. O, i teraz popukaj. O, i widzisz, i wypadło już. Świetnie.
mama, on jest fajny, to będziemy robić, to będziemy kopać taką wielką dziurę.
Co, wypadło? Pokaż. No, chyba tak.
Gdzie się chcesz przekopać?
No. Taką wielką dziurę.
Zobaczcie dinozaur.
Jak widzicie,
Antoś ma taki plan. Jego marzeniem jest to, żeby przekopać całą plażę.
całą plażę, ale calutką?
Żeby, żeby znalazł szczątki dinozaurów. To jest jego marzenie. Tak mi powiedział przed chwilą, jak tutaj wchodził.
Ja ciebie. A ciekawe, co chłopacy robią. Tutaj pieski sobie chodzą. Słuchajcie, ludzie spacerują, a my, jak zawsze, niekonwencjonalnie.
Czyli jak widzicie, wszystkie dzieci siedzą w domach albo się bawią w domu, a my na plaży.
Antoś przerażony, Antek już. Antoś się boi psów.
Oczywiście nie mamy tutaj ani strojów, no bo nie zamierzaliśmy się kąpać, chociaż mama mnie namawiała, żebym się, że mam się wykąpać w ogóle w zimę, słuchajcie, w morzu.
No w tamtym roku obiecałeś, że będziesz morsem.
Ja bym poszedł, ja bym poszedł.
No to idź.
No ale ja nie mam teraz...
No to za tydzień przyjeżdżamy. O, tata chyba jakiś kaszelek.
<coughs> Ale wiesz, że jestem chory.
Dusz rozluźniła.
<laughs> Nie chcę się bardziej rozchorować, wiecie, żeby nie było. <laughs>
Dobra, Antoś co, zasypane mogę wyjeżdżać?
No.
O, uwaga, jedzie Ania. Tutaj.
Dawaj, Justyna, klej.
Dawaj, Antoś, sześćdziesiątkę.
Oj! To nie ty musisz.
O, tutaj jedzie Wolwa, Wolwiak. Jedzie do wody. Antoś, chodź.
Dobra, już.
Uwaga.
Mój pomocnik został. O, poczekam jeszcze chwilę.
O, woda.
Ale dzisiaj fajnie się bawi. Ten piach jest super.
Ale piasek świetny jest. Dziś jest, no patrzcie, idealna, idealna woda. Jakie spokojne tutaj są. Ten już sobie pomoczył rękawice.
Na czworaka, dziczka. <laughs>
<laughs>
Dobra, jadę.
O, kalosze założone, to można wchodzić.
Ojeju, co się stało?
Tak.
Ale fajnie.
Justyna, co z tym butem?
To to zobacz, jak on wjeżdża.
Co się stało?
Łabędzie.
Łamęcie gdzie?
To to zobacz, jak on wjeżdża.
O ja!
O, łabędź jest.
I co? Już skoczył czy nie?
Świetnie. Antoś, gdzie tam wjeżdżasz? On jest na baterię, Antoś.
Skoczył czy nie? Skoczył czy nie, Justyna? Bucik?
Działa dalej.
Mogę teraz te wielka, a ja wolno.
To chodź, jedziemy naładować i zaraz przyjedziesz, dostawę zrobisz, co? Dobra? Dobra, to chodź.
Uważaj, bo pan idzie z psami.
Dawaj, jedziemy, Justyna, na ładowanie. <laughs> Antoś, on się tak boi psów.
Chodź, Antoś.
<laughs> Ucieka.
<laughs>
To to lubisz, nie?
Widzicie? O.
Dobra reakcja.
Tam ludzie wchodzą do wody, kąpią się, muzyka jest.
Stoisz?
Atmosfera fajna.
Dawaj, Justyna, jedziemy. O, Justyna się chyba zakopała. Chyba muszę wziąć ten.
Dawaj, Justynka, chodź. Chodź, chodź.
Justyna, zadzwoń po pomoc.
Tata, zobacz, czym ja jadę.
Tak więc...
Zobacz, Justyna, kto do ciebie płynie. Zobacz, Justynka, kto tam do ciebie płynie.
Łabędź!
Ja też.
<laughs> Morsy się kąpią, słuchajcie.
Justynka mówi, że się przestraszy.
Ja może też się wykąpię następnym razem z nimi. Może Ania, za tydzień przyjadę tutaj. Nie, może za tydzień pojedziemy. Wyjedzie.
Nie, gdzie tam? Nie pojedziemy nigdzie.
Justyna, podczepi.
Dobra, wyciągaj. Chodź, Antoś. Chodź, Antoś.
Chodź, widzę, że się zakopałaś.
Nie zakopałam się.
Justyna, nie.
Jestem prawie na plaży.
A jeszcze Xeriona mamy. Właśnie, a Xerion do wody jeszcze nie wjechał tam blisko.
Zaraz podjedzie, tylko już... O Jezu, Justynka znowu...
A mogę tata tym wjechać?
Czekaj, czekaj, mama ci pomoże.
No wiedź. Nie przepniesz chyba tego y, piasku.
Przepchnę.
Jesteś pewien? No, żebyś nie popsuł tej zabawki, Antoś.
Oj!
Co, ten mechanizm wchodzi na razie?
No, tylko że troszeczkę się rękawiczka tam złapało.
No, tylko nie opieraj się ręką, bo się pomoczysz, bo to jest mokry piasek już, nie?
No.
Spróbuj wziąć mokrego piachu. O ja. O, ale dziura się wykopała.
No
Wjechał kołami tam.
Justyna, dawaj Volvo!
No jeszcze trochę.
Tata!
Ojeju.
Jest, dzięki Justyna.
Nieźle, nieźle.
Gdzie to wysypać? Może tu.
Dobra, wysypuj.
Wykopiemy taki wielki dół.
Oj, woda ci wpadnie. Teraz idę do Justyny zobaczyć, jak Justynka się bawi. Jak się Justynka bawisz?
Tata, piesek się wykąpał. Justynka się patrzy.
No, Justynia, patrzcie, ile tutaj piesków jest. O, tutaj pieski sobie chodzą.
Antoś, odejdź.
Chodź, Antoś, tutaj. <laughs> Antoś już idzie. Dobra.
Chodź Justyna, Antek, daj Justynie transport zrobisz. Zapakuj Justynce. O, <laughs> Justyna pada.
Legnęli. Jak tam ta sześćdziesiątka jeszcze nie była użyta? Chyba ja ją muszę pojechać.
Same piasku.
Justyn, coś ci pokażę. Chodź. Justyna.
Antoś, co to się dzieje?
Zasypuję go.
Mogę zrobić same piasku.
Możesz zrobić aniołka.
Zamek z piasku Justyna chce robić.
Dawaj. Tata, zobacz jaki aniołek.
<laughs> Ojeju.
Super!
Hej, aniołku.
Zobacz jaki zrobiłaś ślad. Masz skrzydełka i sukienkę. Głowa się ścisnęła.
To jest właśnie, powiem wam, że to jest plus mieszkania nad morzem, że możecie wyskoczyć i macie jedną wielką piaskownicę.
Ojeju, Antoś, co ci się stało?
Zasypuję.
To może jeszcze do betoniarki.
Muszę Antosia teraz wyciągnąć.
Może Xerion go wyciągnie. Ja bym tutaj postawił na statywie, ale boję się, że nam się zawali piachem, kurczę.
Chyba że wstawiłbym go do tego plastikowego pojemnika.
Uwaga.
I chyba, i chyba tak zrobię.
Nie, to trzeba tyłem, Antek.
Czekajcie chwilę, zaraz wracam. Dobra, już jestem. Słuchajcie, ja podjeżdżam. Gdzie jest Xerion?
Zobacz, ile wykopałem.
To jest ta.
Nie, Jusiu. Jeszcze ja Xerionem podjadę.
Justyna też kopie.
O nie!
Cześć kolego, co u...
Uwaga!
Cześć, co u ciebie? Czemu jesteś taki brudny? Weź się przesuń.
Bo przed chwilą wpadłem.
Gdzie wpadłeś, jak jesteś na zewnątrz?
Antek. O!
Do piasku.
O.
Zawiało.
Zawiało, czyli nie mogę.
Może trochę niżej, Mati.
Nie, to nie, nic nie da. Niestety muszę to trzymać. Antoś wpadł do piasku. Kopie.
Tata!
O! Podziemny bunkier, jak na czołg jakiś. O, Justyna tutaj pokopała. No.
A
Antoś jakąś tutaj buduje bazę.
on nas chyba chce zakopać.
Antek, ty chcesz nas zakopać?
Nie!
Weź, daj poczekać do czerwca, bo do lipca już będzie gorąco, co? <clears throat> Się chwilę jeszcze się pobawimy, słuchajcie, potem może coś pojedziemy na jakiegoś gofra. Chociaż nie wiem.
O, mówi im to, o, odra...
Tam są lody i kofry i ryby.
I ryby. To już dla Justyny ryba, bo Justyna jak Garfield.
Gdzie jeszcze lody, kofry, lody i kofry.
Ja... O.
Justyna, wyglądasz jak Eskimos z tym takim futrem.
Ja ten, ten łańcuszek chyba muszę schować, ten nasz łańcuch.
Tata, tata to jest taka kopalnia piasku.
No właśnie. A to wiesz, jaka by była kopalnia, że ten Volvo tutaj wjeżdża.
No teraz dawaj na Volvo.
No i wsyp na niego.
Syp.
Na niego. I ja stąd wyjadę. Patrzcie, koła w powietrzu stoją, bo tam taka dziura.
O ja, ciekawe czy wyjedzie.
I transport będzie, uwaga. Dobra, wyjeżdżam chyba.
Uwaga, ja też jeszcze dopakuję.
Eee, panie, dobra, Marian, nie wrzucaj więcej, bo już... No nie, nie wyjedziesz.
Janusz! Dobra, Antek, dawaj tym!
O kurde.
Serionem, popchnij go!
Ania, ja chyba nie, nie wyjadę chyba.
My cię tutaj, tata, popchniemy. No, Antoś, dawaj, dawaj, dawaj! Yes!
Dobra, Antoś, weź podjedź na plażę i wysyp.
Podjedź, zobacz, wysyp, możesz nawet trochę dalej, tylko nie wpakuj ręki znowu do tej wody. <laughs>
No dawaj, dawaj. Mm, dobra, poszedł. Patrzcie, jak się koła w ten wrzynają w ogóle.
W ogóle rozpycha jak.
Co?
Jak rozpycha tym przodem.
O. Obciążenie spore.
E, tata, on jest przegubowy na szczęście, łatwiej się skręca.
No. Nie, tak to, to by było ciężko, nie? O, znowu ten łabędź przypłynął do nas. Cześć, łabędź. Nie mamy jedzenia. Mamy piasek.
Antoś wysypał, dobrze. I ruszamy dalej. Wiecie, że takie też chyba te Volvo to są tam na przekopie tej Mierzei, nie? Ania, chyba też te duże ciężarówki jeżdżą. I co, Justynia?
Ojojciu.
O Jezu, co ci się stało? Noga ci się złamała?
Nie, nie możesz ściągnąć, bo, nie możesz ściągnąć, bo to chodzi, ja ci pomogę.
Tak. Okej,
Ale bo...
Ania, ona wygląda jak jakiś manekin.
Tak,
Siadaj.
Chodź tu.